jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku okazał się punktem zwrotnym w historii polskich przewozów pasażerskich. Uruchomienie linii elektrycznych kolei dojazdowych z centrum Warszawy do Grodziska zrewolucjonizowało handel, turystykę, rekreację, a także przemysł i lecznictwo nie tylko na obszarze Mazowsza. Na lata E K D stały się czytelnym drogowskazem rozwoju rynku kolejowego w drugiej Rzeczypospolitej. Udanym przykładem polskiej myśli technicznej i zastosowania odważnych rozwiązań projektowych czerpiących wzorce z najbardziej rozwiniętych państw świata. Podróż kolejką kończy się na stacji Radońska w Grodzisku Mazowieckim, na ostatnim peronie naprzeciwko biur administracji W K D i małego kolejarskiego muzeum. Grodzisk jest siedzibą władz spółki. Jest też docelową stacją wycieczki na zachód aglomeracji warszawskiej. Do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku Grodzisk Mazowiecki posiadał w nazwie tylko pierwszy człon. Miejscowość wróciła na mapę miast dziesięć lat wcześniej, wraz z odzyskaniem przez Polskę niepodległości. Budowa kolejki i silne związki z pobliską stolicą bardzo pomogły budującemu się na nowo miastu. Dworzec P K P to do dziś jeden z najważniejszych obiektów w Grodzisku Mazowieckim. Powstał na początku lat dwudziestych. Architekt Romuald Miller nadał budynkowi w stylu dworkowym modernistyczny rys. Twórca zaprojektował obiekt funkcjonalny, do tego całkiem zgrabny. Dworzec Millera zastąpił wcześniejszą, o wiele starszą konstrukcję gmachu kolei warszawsko-wiedeńskiej. Tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej P K P ostatecznie zelektryfikowało Grodzisko-Warszawski odcinek linii. E K D zyskały potężnego konkurenta, a Grodzisk Mazowiecki jeszcze szersze okno na świat.
Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku Grodzisk zyskał sławę prężnego uzdrowiska. Do miasteczka zaczęli przyjeżdżać inteligenci i przemysłowcy z Warszawy, a dzięki kolei warszawsko-wiedeńskiej także z innych rejonów Cesarstwa Rosyjskiego. Tłum ciągnął na wczasy i do zakładu hydropatycznego dla osób z towarzystwa. Jak sama nazwa wskazuje, dobrze sytuowani obywatele mogli zażywać tu kąpieli i biczów wodnych, które były niezwykle skuteczne w leczeniu nerwic i chorób przewodu pokarmowego. Okazało się to ze wszechmiar nowoczesnym podejściem. Zgodnie z najnowszymi badaniami duża część nerwic czy epizodów depresyjnych ma swoją praprzyczynę w żołądku. W grodziskim spa leczono także gruźlicę i wszelkiego rodzaju bóle kumysem, czyli sfermentowanym kobylim mlekiem. Oryginalna terapia trafiła do Polski z Dalekiego Wschodu. Stosowana na czczo ponoć nadal przynosi rewelacyjne efekty. Zgodnie z ówczesnymi trendami w mieście utworzono dwa sztuczne kompleksy. Stawy Goliana ze sceną w kształcie pomostu, gdzie dziś odbywają się koncerty plenerowe, oraz stawy Walczewskiego, położone blisko śródmieścia Grodziskie Mazury, tereny rekreacyjne z boiskami i piaszczystą plażą. Obecnie częściowo przekształcone i poddane rewitalizacji, nadal służą mieszkańcom jako miejsca wypoczynku. Leczą wodą bez pośrednictwa zakładu hydropatycznego. Najmłodsi mieszkańcy Grodziska Mazowieckiego najchętniej spędzają czas w przypominającym z lotu ptaka paletę malarską parku imienia hrabiów Skarbków. W okresie sanatoryjnym w Grodzisku powstało kilka efektownych willi, letnich rezydencji i domów kuracjusza. Jednocześnie zmienił się krajobraz starej wsi. Drewniana zabudowa nie przetrwała próby czasu, a część spuścizny pochłonął P R L i współczesny kapitalizm. Chyba najciekawszym zachowanym obiektem w mieście jest Willa Foksal, budynek znacznie starszy od infrastruktury uzdrowiskowej, pamiętający powstanie kolei do Wiednia. Nazwa pochodzi od rosyjskiego słowa oznaczającego dworzec, wokzał. Foksal to z języka rosyjskiego dworzec. To kalka językowa. Rosjanie skopiowali nazwę londyńskiej dzielnicy Vauxhall. Anglia jako serce światowego kolejnictwa stała się wzorem nie tylko rozwiązań technicznych, lecz także kolejarskiej etymologii. Jednak grodziski Foksal nigdy dworcem nie był. W czasach świetności służył jako dom zajezdny dla podróżnych. Swoje imię zawdzięcza nietypowym kształtom przypominającym parowóz.
Tuż obok zakładu hydropatycznego stoi zaprojektowana przez petersburskiego architekta Józefa Moszyńskiego secesyjna willa z tysiąc dziewięćset trzeciego roku. W okrągłej wieżyczce tego letniskowego domu znajdował się zbiornik z wodą, która spływała do kranów. Willa Niespodzianka jest prawdziwą perłą architektury podmiejskiej początku dwudziestego wieku. Dziś odrestaurowana, służy nowożeńcom jako sala ślubów. Gdyby ogłosić ranking miast, z których korzystała polska kinematografia, Grodzisk z pewnością znalazłby się w czołówce tego zestawienia. Z ciekawszych pomysłów filmowców należy wymienić Grodziski Dworzec, który w serialu Stanisława Barei Zmiennicy zagrał dworzec w Kutnie oraz Grodziski Deptak, który w filmie Krzysztofa Krauzego Wielkie Rzeczy stał się nadmorską promenadą. Współczesny Grodzisk to znacznie więcej niż kult wielkich osobowości, pamięć przodków i historycznych odniesień. Wydaje się, że złoty wiek regionu rozpoczął się właśnie teraz. Niepostrzeżenie wraz z mieszkańcami szturmuje dwudziesty pierwszy wiek. Dawny kolejarski Grodzisk dzięki autostradzie A dwa po raz kolejny wybił się na komunikacyjną niepodległość. Doskonale powiązany z Warszawą, działa jak magnes dla biznesu. Miasto chwali się strefą przemysłową, do której ściągają najwięksi światowi gracze globalnej gospodarki. W całej gminie przybywa coraz więcej mieszkańców. Grodzisk Mazowiecki jest pierwszym miastem w Polsce, które we współpracy ze Związkiem Dużych Rodzin wprowadziło szerokie zniżki dla rodzin wielodzietnych. Edukacją objętych jest ponad pięć tysięcy uczniów poniżej dwunastego roku życia i półtora tysiąca w szkołach średnich. Najmłodsze dziecko grodziskiej oświaty to szkoła podstawowa imienia Fryderyka Chopina w Książenicach. To tu powstaje największy w Polsce kompleks piłkarski Akademii Legii Warszawa. Mecze miejscowego klubu G K S Pogoń o prawie stuletniej tradycji rozgrywane są na zmodernizowanym stadionie miejskim. Niedaleko zbudowano pływalnię Wodnik z wodnym placem zabaw, który latem sprawia wiele radości nie tylko dzieciom. Kompleks tenisowy w Kozerkach i tamtejsza akademia to drzwi do wielkiego świata sportu dla następców Jerzego Janowicza, Huberta Hurkacza czy Agnieszki Radwańskiej. Zieleń i mobilność wabią do miasta przybyszów ze stolicy. Grodzisk może się pochwalić nadreprezentacją znanych mieszkańców na metr kwadratowy. Sam Grodzisk Mazowiecki w roku dwa tysiące dwudziestym drugim będzie obchodził pięćsetlecie nadania praw miejskich. Pewnym krokiem zmierza w stronę tego jubileuszu.